Klęska klasycyzmu, idei klasycyzmu widoczna szczególnie dobrze w Niemczech w drugiej połowie XVIII wieku automatycznie spowodowała też, że zrodziło się zupełnie nowe zapotrzebowanie na nowy typ literatury. Literatury takiej z pogranicza sentymentalno-romantycznego. Literatura sentymentalna już była po części, romantyczna zaś rodzić się mogła. Gdybyśmy chcieli wskazać takie najważniejsze bestsellery sentymentalno-romantyczne, odkładając je na jakiejś osi czasu, to trzeba by byłoby zacząć od tekstu, od grupy tekstów bardzo ważnych, istotnych, bez których nie byłoby romantyzmu ani w jego postaci genologicznej, ani też treściowej. Myślę tutaj o Szekspirze. Szekspirze, który inspirował rozwój romantyzmu zarówno w sferze formy, jak i treści, by tylko przy tym pozostać. Niesłychanie istotnym i ważnym był, jeśli chodzi o krąg literatury angielskojęzycznej, również pieśni Ossiana. Te pieśni Ossiana, które stały się bestsellerem, przebojem swoistym literackim drugiej połowy XVIII wieku, zaczytywano się nimi, zachłystywano się, wprowadziły nowy typ uczuciowości, pokazały zjawisko paralelizmu pomiędzy stanami przyrody na przykład, a człowiekiem, wprowadziły człowieka poetyckiego, zadumanego, wprowadziły jako sam podstawowego czy rudymentarnego, podmiotowego bohatera literackiego przyrodę, coś, czego wcześniej nie było. Dla klasycyzmu przyroda nie istniała, chyba że jako przykład zwycięstwa myśli ludzkiej nad naturą. Tutaj natomiast staje się przyroda dzięki pieśniom Ossiana samodzielnym bohaterem literackim i tak już będzie później trwało aż po nasze czasy. To jest oczywiście pieśń Ossiana, to jest falsyfikat, ale znakomicie zrobiony falsyfikat, który odegrał olbrzymią rolę estetyczną, ideową w formowaniu literatury i sztuki europejskiej przełomu XVIII i XIX wieku. Kolejnym takim ważnym tekstem będą też z kręgu literatury angielskojęzycznej powieści gotyckie, tak zwane powieści gotyckie, narodzone pod piórem Horacego Walpole'a. Jego przykładem, którego utworu będzie takiego utworu będzie Zamek w Otranto, wywoła istną lawinę naśladowstw, budowania i tworzenia kolejnych powieści rozgrywających się w architekturze gotyckiej, generalnie rzecz biorąc, klasztory, podziemia, zamki, ruiny, noce, cmentarze, to ulubione pejzaże właśnie tego typu literatury i będzie narastało, widać takie narastające stopniowanie horroru, makabry. Przykładem tego będą już późniejsze utwory, chociażby Lewisa Mnich czy Mathurina Melmoth Wędrowiec. Takie utwory, które będą epatowały makabrą i okrucieństwem dla samego epatowania i one będą poprzedzały, no są tymi poprzednikami chociażby dzisiejszych horrorów w wydaniu Stephena Kinga.
Ważnym też elementem będzie twórczość już aktualnych romantyków, wtedy romantycznych, między innymi Byrona i Waltera Scotta. Gdyby nie oni, to też ten rozwój literatury romantycznej, szczególnie europejskiej, miałby inne oblicze, inaczej by w innym kierunku poszedł. Byron zainspiruje publiczność literacką, czytelników, ale i także twórców postacią swojego specyficznego bohatera, samotnego indywidualisty, buntownika, który w imię indywidualnych praw do miłości, nienawiści, zemsty będzie walczył ze wszystkimi o wszystko. Będzie to swoista antyteza postaci werterycznej, tej postaci, która również jest buntownikiem, ale buntuje się w sposób bierny, jej bunt ogranicza się do sięgnięcia po pistolet, wypalenia sobie w czoło.